Psie głosy opanowały targi poznańskie. Podczas drugiej Międzynarodowej Wystawy Psów Rasowych można było wziąć udział w pokazach psich sportów, odwiedzić stoiska edukacyjne i zgłębić wiedzę o czesaniu i strzyżeniu czworonogów. A które z tych rzeczy najbardziej zaskoczyło odwiedzających?
Najbardziej nastawione na sprzedaż jest to całe wydarzenie.
Różnorodność wystaw na pewno, od stoisk groomerskich z karmami, jakieś suplementy.
Różnorodność ras i ilość tych piesków, bo naprawdę jest ich mnóstwo.
Wystawy to miejsce pełne emocji, zarówno dla psów, jak i ich opiekunów.
Zawsze takie emocje jednak jest duża ekscytacja dla mnie. Trochę stres, trochę adrenalina, a dla pieska, no i to jest zawsze budowanie więzi z psem, nie? Więc dla niej to też jest takie, to jest też socjalizacja dla niej, uczenie się wielu rzeczy, tak? Wiadomo, że woli biegać po lesie niż biegać po ringu, tak? I siedzieć w klatce, to w ogóle nie, ale myślę, że różnych rzeczy należy spróbować.
Jednak nie każdy zdaje sobie sprawę, jak dokładny i złożony jest proces oceniania psów.
Mamy różne takie ważne cechy dla każdej rasy, na przykład to może być ciemne oko, może to być odpowiednie noszenie ogona, może to być odpowiednie kątowanie kończyn. Każdy pies, nawet ten najpiękniejszy, ma jakieś tam drobne wady. My szukamy ideału, który oczywiście nie istnieje, więc na wystawach dążymy do ideału.
Sędziowie zwracają uwagę na fakt, że sposób oceniania psów w Polsce, a za granicą różni się.
Na przykład w krajach skandynawskich sędziowie stosują pełną skalę ocen, a są to oceny od doskonałej, potem bardzo dobra, dobra i tak dalej. My w Polsce jesteśmy raczej przyzwyczajeni do tego, że dostaje się oceny doskonałe.
Rywalizacja jest intensywna, ale najważniejsze pozostaje wspólne przeżycie tej chwili i interakcje między zawodnikami.
Dajemy sobie też taką przestrzeń na po prostu lubienie siebie wzajemnie z innymi kolegami wystawiającymi. My się po prostu znamy, cenimy swoje psy.
Dla psów takie wydarzenia to wyzwanie, ale i okazja do doświadczenia czegoś nowego.
Oczywiście dla niego też jest to jakiś tam stres, prawda, bo to jest miejsce, w którym jest mnóstwo psów, mnóstwo bodźców, mnóstwo dźwięków. Jest to dosyć nietypowa sytuacja, w której obcy człowiek podchodzi i psa dotyka.
Dlatego kluczowe jest zapewnienie im własnego miejsca, np. w klatce, z dala od hałasu.
Jest to też forma być może zniechęcenia zbyt dużych tłumów do tego, żeby przychodziły i próbowały nam te psy głaskać. Owszem, to jest fajne i psy to w większości lubią, ale też po pewnym czasie są zmęczone i to jest takie miejsce, w którym mogą spokojnie odpocząć i się zrelaksować.
Choć psy wystawowe spełniać muszą surowe kryteria, nie można zapomnieć, że w codziennym życiu wciąż są zwykłymi czworonogami, towarzyszami, które cieszą się spacerami czy wspólnym czasem z opiekunami.
To jednak jest cały czas piesek, który najbardziej lubi bieganie po lesie. Albo jakieś ćwiczenia, tak?
To wydarzenie pokazuje, że za każdym psem i jego sukcesem stoi ogrom pracy, zaangażowania i wzajemnego zaufania, a przede wszystkim miłości. Dla Kuriera Akademickiego Monika Frankowska.